Dzień dobry, dobry wieczór, moi drodzy. Przyszła ta chwila na Ligę Narodów i pierwszy wyjazdowy mecz reprezentacji Polski pod wodzą Michała Probierza właśnie w Lidze Narodów. Dzisiaj na Hampden Park w Glasgow rozpocznie się spotkanie o godzinie dwudziestej czterdzieści pięć pomiędzy Szkocją a Polską. Jak możecie zauważyć, tutaj widnieje ta piękna koszulka, która znajduje się oczywiście za mną, jednak wy widzicie ją tutaj na O B S Studio. Jest to koszulka Wojtka Szczęsnego, która czekała na niego w szatni podczas meczu w Dortmundzie UEFA Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery z Francją, w którym oczywiście nie zagrał, jednak to ona czekała w szatni, ponieważ ma na samym środku napis Francja-Polska dwudziesty piąty czerwiec. Tak prezentują się moje notatki. YouTube, TikTok, godzina dwudziesta trzydzieści pięć. Wszystkie linki macie na moich social mediach. Wbijajcie, oglądajcie, będzie się działo.